Cześć, witajcie w podsumowaniu najważniejszych wydarzeń tego tygodnia w motorsporcie. Audi zatrudniło byłego szefa Ferrari Mattia Binotto na stanowisko szefa projektu F1. We wtorek Audi ogłosiło, że od 1 sierpnia Włoch dołączy do zespołu jako dyrektor techniczny i operacyjny w celu przygotowania do debiutu w 2026 roku. Automobil Klub Śląski poinformował o odwołaniu rajdu Wisły, szóstej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Organizatorzy jako powód podali trudną sytuację finansową. Wobec tego w kalendarzu RSMP pozostały tylko dwie rundy: Rajd Rzeszowski oraz Rajd Śląska. Na wtorkowej komisji FIA zespoły F1 przegłosowały odrzucenie proponowanych zmian w punktacji, czyli zwiększenia ilości punktowanych pozycji w Grand Prix z 10 do 12 lub nawet 14. Przegłosowano za to podniesienie minimalnej wagi przewidzianej dla kierowców z 80 do 82 kg, a także uzgodniono, że koszty związane z urlopami macierzyńskimi i ojcowskimi oraz zwolnieniami lekarskimi pozostaną wyłączone z limitu kosztów. Ustalono również, że przed rozpoczęciem sezonu 26 odbędzie się aż 9 dni testowych podzielonych na 3 dni. 3 tygodnie od zakończenia zmieniono wyniki 4-godzinnego wyścigu na Imoli w serii ELMS. Zwycięstwo odzyskała załoga Panis Racing. Pozytywnie rozpatrzono odwołanie zespołu. Stwierdzono, że nie można jednoznacznie określić, że na pewno doszło do przekroczenia prędkości podczas Full Course Yellow. W związku z tym IOBITF z Robertem Kubicą straciło wygraną i powróciło na drugie miejsce, a Inter Europol stracił podium i zostało sklasyfikowane na miejscu czwartym. Toyota poinformowała, że planuje wystawić w 2028 roku swój prototyp z silnikiem wodorowym w klasie Hypercar obok swojego hybrydowego GR010 w Mistrzostwach Świata WEC, ale model nie będzie brał udziału we wszystkich rundach w kalendarzu. Esteban Ocon dołączy do Haasa na sezon 25 w ramach wieloletniej umowy po tym, jak w czerwcu ogłoszono jego odejście z Alpine. Francuski kierowca będzie partnerem Olivera Bearmana, a Haas będzie miał zupełnie nowy skład kierowców na przyszły sezon. Alpine F1 Team ogłosiło także, że Bruno Famin z końcem sierpnia przestanie pełnić rolę szefa zespołu F1. Jego następcą podobno ma zostać Oliver Oakes, szef zespołu Hitech, Formule 2 i Formule 3. Zespół IO Racing, czyli lider mistrzostw w klasie GTD Pro w IMSA, zatrudnił Juliena Andlauera od kolejnej rundy po nagłym odejściu jednego z kierowców, czyli Seba Prauxa w środę. Zespół ujawnił również, że jego zielony model 911 zostanie zastąpiony podczas dwóch najbliższych wyścigów przez swojego różowego odpowiednika. Zespoły Formuły E, DS Penske i Maserati MSG potwierdziły odejście odpowiednio Stoffela Vandoorne'a i Maksymiliana Gintera ze swoich składów. Pojawiły się głosy, że kierowcy mogą zamienić się miejscami na przyszły sezon. Vandoorne dołączył do Penske przed sezonem 22-23 jako aktualny mistrz. Ginter za to spędził w Maserati dwa sezony, w trakcie których odniósł dwa zwycięstwa w wyścigach. Porsche zrezygnowało z planów wprowadzenia zmodernizowanego silnika do swojego modelu 963 LMDh w World Endurance Championship oraz serii IMSA. Do planowanej przez Porsche aktualizacji silnika nie dojdzie, prawdopodobnie przez ostatnie sukcesy i brak problemów z niezawodnością.
Grasser Racing Team w Lamborghini zwyciężyło 3-godzinny wyścig na Nürburgringu w ramach GT World Challenge Europe Endurance Cup. Na podium znalazło się także Porsche 911 numer 22, a także Mercedes AMG numer 48. Następna runda Sprint Cup odbędzie się w dniach 23-25 sierpnia na Magny-Cours we Francji. Dino Beganovic odniósł swoje drugie zwycięstwo w sezonie Formuły 3 w sobotnim sprincie podczas Grand Prix Belgii na torze Spa. Natomiast Callum Voisin wygrał niedzielny wyścig główny, a zespół Prema zapewniła sobie piąty tytuł mistrzowski w klasyfikacji zespołowej na jedną rundę przed końcem sezonu. Piotr Wiśnicki i Kacper Sztuka dojechali odpowiednio na 16 oraz 20 pozycji. Zak O'Sullivan wygrał sobotni sprint Formuły 2 na torze Spa. Sprint został początkowo przesunięty z powodu dużych opadów deszczu, a gdy już się odbył, to po 8 z 18 okrążeń został przerwany czerwoną flagą i nie został już wznowiony. W wyścigu głównym Isack Hadjar odniósł swoje czwarte zwycięstwo i umocnił swoją pozycję w wyścigu o tytuł Formuły 2. W klasyfikacji generalnej prowadzi on z przewagą 36 punktów nad drugim Gabrielem Bortoletto. Grand Prix Belgii na Spa początkowo wygrał George Russell, ruszający z szóstego miejsca, ale został zdyskwalifikowany po wyścigu za złamanie regulaminu technicznego. Jego bolid okazał się o 1,5 kg za lekki. Mogło się skończyć idealnie, gdyż Brytyjczyk zaryzykował i podczas gdy większość zawodników pojechała na dwa pit stopy, on zjechał do boksu tylko raz i na mocno zużytych twardych oponach powstrzymał atak goniącego go Lewisa Hamiltona. Oznacza to, że siedmiokrotny mistrz świata wygrał wyścig na Spa, Oscar Piastri awansował na drugie miejsce, a na podium skoczył Charles Leclerc. Słabe tempo Red Bulli, broniący tytułu Verstappen ukończył na czwartej pozycji, a Checo Perez na siódmej. Z powodu usterki bolidu Guan Yu Zhou musiał wycofać się z rywalizacji. Ten sezon jest niesamowity, ponieważ na 14 wyścigów przed przerwą wakacyjną mamy aż 7 różnych zwycięzców. W weekend odbyła się piąta runda rajdowych Mistrzostw Europy, a był to rajd Rzymu. Niesamowite zwycięstwo odniósł w swoim domowym rajdzie Andrea Crugnola i Pietro Ometto. Duet na 13 odcinków specjalnych wygrał aż 12 i zdobył pierwsze miejsce, a miał przewagę ponad 22 sekund na mecie. Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk zajęli 12 miejsce, kolejna polska załoga Jarosław Kołtun i Ireneusz Pleskot zajęła 18 miejsce. W klasie ERC3 na drugim miejscu podium znalazł się debiutujący w Mistrzostwach Europy Hubert Kowalczyk i Jarosław Hryniuk. Mistrzostwa Świata w rallycrossie z kolejnymi dwoma rundami zawitały na Węgrzech. Pierwszą rundę wygrał po dramatycznym finale Niklas Gronholm, a mistrz i lider klasyfikacji Johan Kristoffersson starł się z Kevinem Hansenem, a oba ich samochody wylądowały w barierkach. Broniący tytułu Szwed w drugim dniu potwierdził już swoją wartość i wygrał kolejną węgierską rundę. Co warto obejrzeć w ten weekend? Przede wszystkim WRC. Legendarny rajd Finlandii wraca w tym tygodniu i potrwa od czwartku do niedzieli. W niedzielę o 14 rozpocznie się Grand Prix MotoGP na torze Motorland Aragon, a na Road America ścigać się będzie IMSA. Wyścig główny w niedzielę o 21.